Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania dziesięcioleci, lata sześćdziesiąte. No i witam się z Wami u Joan Hale i u małej Daisy na naszej y, faremce na Sulani. No i moi drodzy, jak już widzieliście na początkowej cutscence, Joan postanowiła zrobić interwencję. Tak, posłuchała swojej młodszej siostry Pameli i poszła razem z nią zgłosić zaginięcie Wandy na komisariacie. No, wyszło jak wyszło, no co wam powiem. Dziewczyny nie mają tutaj jakiegoś dużego autorytetu. Zostały potraktowane po prostu przez funkcjonariusza policji bardzo z góry. Dwa, no nie ułatwiła tego sytuacja, że Wanda jest już niestety technicznie osobą pełnoletnią. Trzy, no może też niepotrzebnie wspominały, że uciekła z chłopakiem. No ale wiecie, z drugiej strony musiały wskazać jakąś osobę podejrzaną, tak, w tej sytuacji, więc też nie za bardzo miały wyjście. Nie wiem na razie jak Joan, bo no musieliśmy po prostu wrócić do swojego życia, tak? Życie toczy się dalej. Wyrzućmy sobie śmieci. A propos, dlaczego nie możesz tego wyrzucić? Nie mamy śmietnika zewnętrznego? No to dobra, mniejsza ze śmieciami. Yy, podaj kolację, chociaż jest druga. <laughs> Może pulpeciki z tamali, niech będzie, bo z tego co mi się... Nie, Daisy jest najedzona, nie jest źle. Daisy siedzi sobie tutaj z tatą. O matko, marchewki nam popadały na ziemię, o. Ja w ogóle wrzucę to młodej. Niech ona sobie tu trzyma to w kieszeni, bo wiecie, zawsze będzie mogła sobie przegryźć jakąś marchewę. Generalnie no to jest środek nocy. Eee, chciałam na początku zacząć tutaj rozgrywkę od Wandy, no ale wszystkie dziewczyny akurat na farmie kładły się spać, więc myślałam, że nie ma sensu.
Eve, huh? Linkto Tobane.
A tutaj wszyscy są, jak widać, na nogach.
Soza Brista. Himbo.
Gdzie, szczerze mówiąc, Hale, słońce, skoro młoda nie jest głodna, to weź ty ją wynocnikuj, poucz ją trochę korzystania z nocnika.
Flip.
Co ty tu w ogóle masz?
Yeah.
Poznaj Sima o imieniu Roger. Okej, Hale chciałby się bliżej zaprzyjaźnić z Rogerem i wiecie, gdyby nie to, że Roger bierze teraz udział w kosmicznym programie, i to dosłownie kosmicznym, <laughs> no i jest troszeczkę zajęty tutaj zawodowo, nad czym również i Riona ubolewa, no to pewnie by wpadł, ale myślę, że Riona z tego względu, no nocnikujesz? Riona też i z tego względu, że wiecie, no Joan i Hale mają córkę, tak?
Wisa Naro. Oh, Gosha.
Mają coś. Surowa? No dobra, ojciec będzie surowy. Klasyczny ojciec lat sześćdziesiątych. Mimo że trochę wyluzowany, to jednak w dalszym ciągu będzie tutaj dbał o swoją małą księżniczkę. No dobra, ty dziewczyno zjadłaś. Może ty byś skorzystała z toalety. Boże, my już tak długo się staramy tutaj o dziecko, że... Ale mamy wymiotuj. Czy to, to, to oznacza, że nareszcie...
Ale by było miło. O matko. Ale jak my tu będziemy mieli dzieci, to ja nie wiem, jak my się tu zmieścimy. Czy ja tu zrobię po prostu dobudówkę na górze? Kurde. Najgorsze, że podoba mi się bryła tego domu. Jest taka dosyć prosta, ale no bardzo go lubię. A jak pojawi się tutaj drugie dziecko, no to jeszcze od biedy, wiecie co, wraz z upływem czasu będę mogła tu zrobić po prostu piętrowe łóżko. No i tyle chyba. Albo, no tu jakiś pokój. Oj, czy to się zepsuło? O nie! Dobra, mała niech, niech się znocnikuje. Ty nie jesteś głodna, więc mi tu nie ściemniaj. Jak tylko ogarniemy ten temat, to my cię tu kładziemy od razu spać. Poczytamy ci do snu. Taką będziesz motywację miała, młoda.
Jano. <laughs> Oh, Yabapoma Zay.
A mama niech idzie spać. Chociaż czekajcie, Joan, no to przecież pani, no dobra, nie pani inżynier, pani biolożka. Niech ona naprawi, chyba ogarnie ten temat, tak mi się wydaje. Jak w ogóle... O, i pranie możemy zrobić. Dobra, ale kto się czuje lepiej? Wbrew pozorom Joan. To chyba Hale zazwyczaj zajmuje się praniem. Joan raczej tego nie za bardzo lubi. To, no to ja ją to chyba zrobię. No już przymuszę tą dziewczynę do tego. Matko, no nareszcie się znocnikowała.
Sabine, Pancha Chul.
W ogóle, co tu tak brudno jest?
Ah.
Nie wiem, widzicie te pyłki kurzu, które się tutaj unoszą cały czas? Chyba my tu mamy syf. A z drugiej strony nie mamy tu elektryczności. Tak średnio trochę. Musiałabym wytwarzać paliwo, tak mi się wydaje. Włączyć agregat. Potrzebne jest paliwo. Dolej paliwa. Biopaliwo z fermy owadów? Raczej nie. Ale Hale nie jest w stanie... Okej, czyli fragmenty musiałabym przeszukiwać. Dobra. Mała, gdzie ty idziesz? Nie, co to takiego? Nie skarbie. Idziemy tutaj. Czytamy do snu. Tata ci poczyta do snu. Co robi... Ojoj, kury nam zaraz będą umierały. O nie, zaraz wszystkie? Dobra, to naprawiliśmy. E, dwa. Przeszukajmy kieszeni. Super, nie ma to jak robić pranie o czwartej nad ranem. Co tam praca, nie? Nie ma o czym gadać w ogóle. Czy my... A nie, my mamy wolne. To możemy spać na luzie w południe. W ogóle fajny byłby tutaj, wiecie co, hamaczek pod drzewem, żeby można było się zdrzemnąć na hamaczku. Ale może ja chociaż jakiś leżaczek bym tutaj położyła. Leżaczek, hamaczek. Co ja tak zdrabniam? Ja pierdzielę. E, czy my tu coś... O matko, my tu coś mamy! To jest czyste i wilgotne. Okej, mniejsza z tym. Eee, zbierz jajka, nie. Rozrzuć karmę. I to wszystko. Dobra, no to to sobie tutaj.
Wystawimy i tak całą noc przesiedzieliśmy, przepracowaliśmy właściwie. No i kogut zapiał i mamy poranek. No rewelacja. Ale weź ty nastaw to pranie. Wrzucimy jednak to pranie. E, Hale. Hale oczywiście e, zamiast zająć się swoimi potrzebami, to będzie, ja nie wiem nawet co robił. Wy sobie tu rozmawiacie, a ty chyba młoda miałaś się położyć spać. Dobranoc. Ja nie wiem, co ten Hale. No połóżesz ją. Co ona tu ma? Suche ubranie, mały dom, wypadek na nocniku, mniejsza z tym, ona jest zmęczona. A on ją po prostu, on utrudni jej życie. Weź, no właśnie, weź idź, sikaj. Człowieku, nie denerwuj mnie. Yy, a czy ty nastawiłaś to pranie? Nie, ubierz ubrania. No, liczę na to, mamy przepiękną pogodę dzisiaj, więc yy, szczerze mówiąc liczę na to, że dosyć szybko to pranie wyschnie. Yy, I druga rzecz, którą bym chciała, to bardzo bym chciała, żebyśmy coś tutaj jeszcze posadzili, ale to już może Hale, chociaż on chyba lepiej by było, żeby się położył spać. I ty też się, młoda, połóż spać. E, właśnie miałam powiedzieć, może postarajmy się o dziecko, ale, ale coś mam podejrzenia, że ona chyba może... Gdzie ty? Ja pierdzielę, Daisy podróżniczka. Do spania, młoda. No co tu się dzieje, no? Oh, no dobra, słuchajcie, ja ich kładę spać oficjalnie, chociaż ten to by sobie coś chyba przekąsił jeszcze.
Ah, Pimbus.
No ja wiem, jest kurz. Muszę chyba ściągnąć, nie wiem, miotłę z modów. E, ty to zjedz, resztę wrzucamy tutaj. A, i jeszcze mógłbyś mi poszperać w poszukiwaniu elementów i fragmentów. I czy ja nam kupiłam w końcu... O, jajko. Nie, dobra, wrzucamy. Nie ma możliwości wyklucia. E, wydawało mi się, słuchajcie, że, że ja nam kupiłam odkurzacz.
Rena.
Nie, nie kupiłam nam odkurzacza. A dobra, bo to jest wsadzone w ten koszyk i teraz pupa z tego. Dobra, młody, to ty idź spać, bo wszy- wy wszyscy tutaj jesteście padnięci. E, ja tu w ogóle powinnam zrobić... E, o, włącz. No i super. <laughs> Automatyczne światła powinnam powłączać. Słuchajcie, i wi- chciałabym powiedzieć, widzę się z wami rano, ale ja nawet nie wiem, kiedy się z wami widzę. Chyba w południe. O kurczę, no to dzwoni nasza koleżanka Linda, mm, która zauważyła, że Aiden ma w torbie pierścionek. Wydaje mi się, że chce mi się oświadczyć. Nie wiem, co robić, co mam powiedzieć. No to chyba tak. <laughs> Tak jej doradzimy. No i mamy oczywiście południe. E, tak jak się tego spodziewałam. E, no i powiem wam, że chyba jej spadają dosyć mocno e, pęcherz i głód.
Tak mi się wydawało przez sekundę. Nie jestem dokładnie pewna. Niektórzy z was się lepiej znają ode mnie, więc pewnie zauważycie lepiej, co tu się dzieje. I czy ona rzeczywiście jest w ciąży, ale wydaje mi się, że coś może być na rzeczy. Weź sobie później szybki prysznic, bo cały czas mam wymiotuj. Więc hmm, tak to mam zazwyczaj tylko zrób test ciążowy, a teraz mam tą opcję wymiotowania, więc myślę, że coś tu rzeczywiście mogłoby być na rzeczy. Ale jest jedna też, jeden aspekt tutaj w naszej rodzince, który mnie martwi, mianowicie taki, że mamy dziewięćdziesiąt osiem simoleonów. I choćbym bardzo chciała tutaj zrobić miejsce dla drugiego dziecka, to nie mam na to pieniędzy, więc e, sorry młody, ale wstajesz, to po pierwsze. E, I chciałabym pracę dorywcze, znajdź pracę dorywcze i chciałabym, żeby to było coś, zaraz zobaczę, jakie on ma w ogóle umiejętności. Co my tu mamy na najwyższym poziomie? O, okej, udało mi się. Coś bardzo dobrze płatnego. No i tutaj też. O, jaskinię skarbów mamy. I w objęciach oceanu. No ale trzy poziom sprawności fizycznej. Dobra, spróbujemy to. Jest całkiem dobrze płatne. Powinno nam pójść, tylko na czym polega ta praca w ogóle? Nurkuj po skarb. E, kup poławiacz skarbów, a następnie nurkuj po skarb bez butli. A czy ja mam poławiacz skarbów? Może ja już mam coś takiego, coś tak egzotycznego. Chyba jednak nie. <laughs> I jak ja teraz kupię poławiacz skarbów, jak mnie na to nie stać? Halo! Uprawiaj snorkeling. No słabo. Co ja zrobię? No weźcie, sobie wzięłam taką misję. Dobra, słuchajcie, już wiem. Musiałam znaleźć taką boję na, zgodnie z tym, co było oczywiście napisane, na głębokiej wodzie, takiej, w której nie widać praktycznie dna. Co nie zmienia faktu, że no nie stać mnie na żaden sprzęt do nurkowania, ale pomyślałam, że posprzedaję tutaj troszeczkę tych części do ulepszeń. Może nie wszystkie, bo może chciałabym sobie coś w przyszłości ulepszyć, ale chociaż zobaczę. O matko, czy to mi się opłaca? Chociaż z drugiej strony to może być inwestycja. <laughs> Ale może rzeczywiście powinnam w to zainwestować. Dobra, jak już wiecie, cheatuję na zasadzie, że sprzedaję tutaj części sobie z ekwipunku, no to już przeznaczę to po prostu na to, żeby móc już legitnie zarabiać na tych moich pracach dorywczych. Okej, no to dobra, trochę tego posprzedawałam. Kupię sobie ten poławiacz skarbów. Nie za wiele mi zostało, praktycznie tyle, ile miałam bez niego, więc no tak zignoruję ten fakt.
Ale dzięki temu mogę sobie nurkować po skarb bez butli. I raczej z tą moją trójką sprawności fizycznej powinno mi się udać. Zobaczymy. No jak mi się uda, no to będę trzy stówki na plusie. Trzy stówki? Nie, tam chyba było pięć stówek. Okej, no to powinno mi się chyba nawet udać. Dobra, chyba robimy podejście drugie tym naszym Hale. Mam nadzieję, że tym razem coś nam się uda wyłowić, bo wynurzył się przed sekundą, żeby chyba złapać oddech i zanurkował drugi raz. Jestem pełna nadziei, poproszę, bo przymieramy tu głodem. Wygląda na to, że nie każdy X oznacza zakopany skarb. Zresztą Hale nie miał nawet mapy, ale nam się udało. Ale skarbu nie mamy. I czy możemy dalej? Nieodnaleziony skarb. Wszędzie tylko piasek, piasek i piasek. No i jest przez to smutny. Ale on jest tak podjarany faktem, że siedzi w wodzie, że w sumie chyba nic tego nie przebije. Nawet fakt, że nie znalazł tego skarbu. Ej, dobra, mamy coś. Nie wiem, czy o taki skarb nam chodziło. Oczy Sulani, występowanie pospolite. Generalnie. Ale może to chodziło o to, <laughs> więc wróćmy sobie na chatę i wyślemy ten skarb. No to dobra, normalnie mamy to, więc yy, super. Warte sześćdziesiąt, a dostaniemy za to troszeczkę więcej kasy. Więc myślę, że nawet się opłacało, a w przyszłości dzięki temu będziemy mogli na luzaku zarabiać. O nie, matko, myślałam przez chwilę, że Joan umiera. A i Charlie dzwoni w tym momencie. Matko, ale się wystraszyłam, że ją zostawiłam tutaj i że się przegrzała. Całe szczęście. To, to kura, a nie Joan. No, ale nasze biedne... A, to nasz kogut jeszcze. O nie, one wszystkie już tu seniorkami są. Nie, ty jesteś dorosła. Ty jesteś seniorką. Seniorką. No, musimy pokupować sobie trochę nowych zwierzaków. No i nie, a nasza mała, ona się przyjaźniła tu ze zwierzątkami. Zaraz będzie pewnie smutna. Założę się. Co ty robisz? Nie pluskaj się w toalecie! Pan śmierć przyszedł. Dziewczyno. Yy, Jesus, a tobie co tu się stało, girl? Gdzie ci ciało zniknęło? O, dobra, już się pojawiło. Aha, bo Charlie zadzwonił. Czy my? Nie. Wszystko jest trochę brudne. No, co ci powiem? Mm, nic ci nie powiem, dziewczyno, nic ci nie powiem. Potrzebujemy odzyskać trochę. Ojejaj, odzyskaj części. Może coś to da, przynajmniej to będziemy sprzedawali. A to muszę, muszę wrzucić do zwykłego kosza. Ale moi drodzy, dobra, słuchajcie, bo myślałam, że może się okaże w tym odcinku, czy Joan jest w ciąży, czy nie, ale najwidoczniej nie, więc będę miała po prostu niespodziankę.
A my póki co przejdźmy sobie może do innej rodziny. No to moi drodzy, wpadliśmy jeszcze na chwilkę do naszej młodej rodziny. Zobaczyć, jak sobie radzą tutaj z dziewczynkami, bo mamy bliźniaczki słodkie, malutką Melody. Mogłabyś się właściwie tu wsadzić. Jak ty się czujesz, skarbie? O, ty jesteś głodna, no to mama cię nakarmi.
Grobble Hina.
Karm piersią.
Yebu.
A co z małą Krystal?
Honka. Kazib.
Z naszym słodziakiem?
Kazib.
O, ale ja tu chyba muszę dać jakieś krzesło do karmienia. Chociaż no to mogłoby pełnić tą funkcję, więc może coś z tego będzie. No ale zobaczymy. Czy ty karmisz to dziecko? No, mała. Chcesz jeść? Tak, ja właśnie muszę im jakiś śliczny portret rodzinny zrobić.
Kimba Darfy.
Nie wiem, czy Tatiana tak ogólnie długo wytrzyma takie zajmowanie się dziećmi, bo no jest to dosyć absorbujące.
Chumcha.
Dobra, my ciebie tutaj położymy spać.
Oh, Limba. Limba Penosa.
Tak, połóż spać Melody. Resztę zostaw, nie chcę z nikim rozmawiać. A ty mała? Czy ty... Ojej, ty jesteś mega głodna. Weź ty się w ogóle spieluchuj, mała. Zrób tu niespodziankę. Czy tu tata przyszedł? O matko, czy on przyszedł się na nią drzeć?
Bah.
Czy on się awanturuje? Nie wiem. Mam wrażenie, że przyszedł jej zwrócić uwagę, że dziewczynki płaczą i że mogłaby coś z tym zrobić. No i jest wkurzona. Ja pierdzielę. Weź połóż spać Melody. Nie rozmawiaj z nią, tylko kładź ją spać. A w międzyczasie bierzemy Krystal i też ją nakarmimy. O, widzę, że ojciec robi interwencję.
Shwilabwe, Yalimbo Yimbara, Fuwano, Shoima Nubu Nere.
Ojciec robi interwencję. Czy on gdzieś tam, e, gdzieś tam na dnie serca jednak ma jakiekolwiek uczucia dla tych dzieci, pomimo że tak bardzo ich nie chciał.
Shishubi.
E, I no wolał jednak, żeby, krótko mówiąc, Tatiana pozbyła się tego problemu. No ona się jednak na to nie zgodziła. Co więcej, wmanewrowała go w ślub. E, no i mamy teraz dwie słodkie dziewczynki. No ale czy Dany się z tym pogodzi? Co ty tu masz? Co z nas za rodzina? Trudna dynamika rodziny. Och, Daniel nie pojmuje, jakim cudem jest spokrewniony z niektórymi członkami rodziny. Relacje z bliskimi potrafią czasami działać na nerwy. Miłość to szaleństwo. <laughs> Nieprzewidywalny romans. Ech, niekiedy miłość przynosi tylko cierpienie. Wystarczy ledwie jedna myśl, aby Tatiana poczuła wzburzenie. Radosna plujka, no świetnie. Co ty tu masz, słońce? No to mama niech cię też już tu położy spać. Połóż spać Krystal. I myślę tak ogólnie, że w przyszłym odcinku rozejrzymy się za jakąś pomocą domową. Tak, żeby stale ktoś tutaj przychodził. Postaramy się załatwić jakąś panią, która będzie nam, nas tu wspierała w wychowaniu naszych dwóch słodkich córeczek. No dobra, coś tu się chyba jednak tli w tym sercu, bo ogląda Melody, jak śpi. Pewnie się zastanawia, jak to się w ogóle stało, że takie małe coś urocze powstało. O, o matko! Daniel podejrzewa, że to najsłodsze niemowlę na całym świecie. Myślę, że jest to prawdopodobne, <laughs> że tak jest. Ale nie wiem, czy chcemy przebywać w jednym pomieszczeniu z Tatianą, więc może, może sobie zaserwujmy tu coś. Mm, może niech będzie Martini Bianco. Stać nas generalnie. Bardzo mnie też cieszy, że wreszcie Daniel jest pełnoletni, bo mogłam go na legalu wysłać do pracy, więc jesteśmy komikiem amatorem, zarabiamy małe pieniądze. Zastanawiam się, czy nie powinnam mu podbufować trochę tutaj tej kariery, bo no on niestety ni- nic nie mógł zdobywać, będąc nastolatkiem, więc hmm, chyba logiczne by było, że nie startowalibyśmy tutaj z takiego całkowitego zera zera i pierwszego poziomu kariery. A to weź ty się, chłopie, napij. I co my tu jeszcze mamy? Chluba i największa radość. Cóż za dokonanie. Daniel nie wierzy, że jego maleństwo osiągnęło tak wiele w tak krótkim czasie. No także opluło mamę. No to jesteś z tego dumny. I jest bardzo rozbawiony z tego powodu, że młoda opluła Tatianę. Świetnie, Denis, świetnie. Dobra, ale jako że pracę rozpoczynamy dopiero jutro, to myślę, że możemy sobie coś tutaj yy, zagrać. Przy okazji potrenować, a ja już na następny odcinek chyba mu tutaj dodam, wiecie co, z dwa punkty. Też, żeby nie było, no poszukiwacz konkursów dla amatorów, to tak średnio mi do niego pasuje też. Wiecie co, ja nawet chyba teraz mu dam. Na artystę otwierającego, przynajmniej tak mi się wydaje. Myślę, że to będzie miało największy sens. Nie mamy umiejętności komediowych i to też mi się tak tutaj... Brakuje mi takiej, wiecie co, typowo, typowo muzycznej po prostu kariery. Tak i ej, cały czas czekam i próbuję zwizualizować sobie y, dodatek z zespołami rockowymi, z muzykami po prostu. Po prostu normalnymi muzykami, a nie wiecie, taki artysta sceniczny, gdzie później dopiero tam przy piątym poziomie mogę sobie wybrać, że chcę być takim muzykiem, który gra na instrumencie, albo wybieram ścieżkę komika, co tak już tutaj dla mnie mogłyby być te dwie kariery po prostu oddzielone od siebie. No ale dobra, żeby już dłużej nie marudzić, to myślę, że na tym zakończymy sobie ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco z tą oraz moimi innymi seriami. A ja już się z Wami żegnam i zapraszam Was na końcową cutscenkę. Do następnego. Pa!